Mateusz Kaniowski, nazywam Amadeusz Ferrari.
Siemanko, witam.
Naczelny zadymiarz.
To prawda, nie było mnie chwilę w internecie. Jestem zawiedziony, że troszeczkę hejt, że troszeczkę, że troszeczkę hejterów. Kurwa ty, stary, byłem przez pewien moment lubiany, władca piekieł, tu po Polaczku, przejechałem się po tym, po tym, po Polaczku. Tam y, trochę ten sędzia bo, bo pijany był niestety w oktagonie, popierdolił głupot. Bawmy się i, i słuchaj, mówił, że Witalij i Władimir Kliczko wiedzą o walce. Spotkałem ostatnio Witalija w Hiszpanii. Możesz mi wierzyć w mnie, dlatego wbijajcie na kanał Spontan. Tam zobaczycie, że spotkałem naprawdę Witalija Kliczko i się pytam, czy wiedział o tej walce, to powiedział, że nie.
Gadamy z Witaliem Kliczko?
Tak. I to i już, yy, uściskał mi tą dłoń.
A czemu on odpoczywał podczas wojny?
E, wiesz co? Oni mieli jakieś spotkanie w Hiszpanii, co by tłumaczyło.
A waliłeś z nim melanż?
Um, <laughs> człowieku, ko- z dup... tutaj Witalijem lecieliśmy do rana. Nie, no co ty, co ty, nie. E, no i, i poczekaj, i, i, i...
I nie wiedział.
No nie wiedział właśnie o tej walce. A, i przyszedł moment, że zostałem skontuzjowany y, ostrym, na, ostrym narzędziem, tak zwaną maczetą, tak? Ja powiedziałem o tym y, ludziom w internecie, a oni mnie za to zaczęli hejtować. No co za pierdol... Spokojnie, poczekajcie, jak teraz wrócę. Uwielbiam ludziom dawać to, czego chcą. Stęskni... Jak zobaczycie moje występy, kurwa, i waleczkę, to powiedziecie, Boże, tęskniliśmy.
Ale to, to myślisz, że dlaczego ludzie są przeciwko tobie?
Nie wiem, stary, ja to... Wiesz co, myślę, że nie, nie wszyscy uwierzyli w tą historię, nie? Chociaż dowodów na to przedstawiłem wystarczająco dużo, ale nie ma jeszcze co do tego wracać, nie? Po prostu chciałem tylko przedstawić swój punkt widzenia, że trochę kurwa zawiodłem. No, ale już mam zdrową rękę, wróciłem i idę po was wszystkich.
A co byś chciał powiedzieć widzom, którzy się odwrócili?
O ty kurwo, pierdolona chorągiewo zajebana, chuj ci kurwa w pysk. I tak do mnie, chorągieweczko, wrócisz, kurwa, zobaczysz, że wrócisz, stęsknisz się, jak takie ci kurwa dymy dam. Takie kurwa będą, zobaczysz.
Ale nie wiedziałem, że ty się zabawisz aż tak ostro.
No a co kurwa z taką chorągiewą będę gadał? Ja to stary, już mam dość, ostatnio jestem na imprezie, podchodzi do mnie typ, jebać aka człowieku tego, ja mówię, dobra, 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 nie? Ty, popierd... Polak tam, patrzę, podpija do Polaka i właśnie o was kurwa, nie? Ale wrócicie, wrócicie w łaski do największego zadymiarza.
Spotkały... <laughs>
No, zobaczysz, zobaczysz, jak, jak dowiesz się jaka waleczka, jak obejrzysz sobie konferencję.
No domyślam się, że pewnie bomba. Cały czas o tym gadasz.
Ja? Gdzie ja o tym gadam?
No jasne. Ostatnio jak się widzieliśmy na Prime.
Co, komu o tym gadałem?
No bomba tak gadał i ty też tak gadałeś.
Ja, że z nim walczę?
Że no być może już... Nie, bo chodzi o to, że mówiłeś, nie ma opcji nigdy, a teraz już było tak, no kto wie, oferują mi milion.
E, jest jeden warunek. Oczywiście, że ofertę dostałem e, i to bardzo elegancką, ale zmierzam do tego, że muszą być tutaj wyegzekwowane przeprosiny. Nie dla mnie, bo mnie można obrażać, wiesz, ja to mam w dupie, że mnie jakiś...
Tylko dla matki twojego dziecka oraz...
Dla mojej mamy, nie? No. On tam w internecie mówił, że, że nie obrażał matki mojego dziecka. Nie chce mi się już w to wszystko wnikać, ale, ale na pewno muszą być dla mojej mamy, ponieważ głupoty na jej temat gadał.
Rozumiem. I to jest ta najbliższa walka twoja?
Ja nie mówię, że z nim walczę, ja mówię, że najpierw przeprosiny, później pomyślimy.
A Adrian Polak?
Nie wiem, no raz już go w głowę kopnąłem, spał przez kilka minut.
A wy mieliście po tej walce bokserskiej mieć jeszcze jedną walkę, no i co?
Yy, on jest w ogóle, ja nie wiem, ja, on ostatnio pieprzył jakieś głupoty na Instastory, ja się zastanawiam, czy istnieje w ogóle możliwość, że faktycznie jakiś włodarz mu taki głupot nagadał, co nie? Yy, że, że ja po kontuzji powiedziałem, że, że potrzebuję czasu, czy coś takiego, ja tak sobie myślę, albo on to zmyśla, albo go jakiś włodarz robi w konia. Tylko jest jeden problem. Rozpar- jeśli Rozpara przyśle kontrakt i wszystko się będzie zgadzało, ja go podpiszę. Tylko że mi się już kurwa nie chce z nim walczyć. Boże, jaki nudny kurwa typ. Yy, wiesz, o co chodzi, on beze mnie nie istnieje. Ja mogę skakać po głowie różnym ludziom, na przykład bombie, jak mi zleci. Oczywiście, zawsze, zawsze sokerek pójdzie. To jest podstawa. Wiesz, uważam, że przegrać, kopiąc takiego śmieciarza w głowę, to jest sto razy lepiej. Wszyscy są zachwyceni, zawodnicy U F C wrzucają, followy na Insta lecą, yy, portale się rozpisują, ten ma później przez kilka miesięcy migrenę, nie wiadomo czy dojdzie do... Ja uważam, że Adrian po tym nokaucie nie doszedł nigdy do siebie. Przepraszam, nie, nie wiem, co, co wyczytałem w swoich oczach, no.
Amadi? Czy ty dzisiaj waliłeś jakieś driny przed przyjściem na mój wywiad?
Czemu? No, ja, ja osobiście uważam, że Adrian nigdy nie doszedł do siebie po tym nokaucie.
No to pytam tylko. Ale nie, tylko pytam, czy waliłeś jakieś driny, zaraz do tego przejdziemy.
Zobacz, jakie on głupoty pierdoli.
Było dzisiaj drinkowane z rybką, co?
Ty tak naprawdę mówisz?
No tak naprawdę.
No co ty, człowieku, ja trenuję od kilku dni, jest zajebiście.
<laughs> Od kilku dni.
No, bo mi tydzień temu powiedzieli dopiero, że
Nie, bo wiesz, to fajnie zabrzmiało.
w tamtym tygodniu...
Człowieku, ja piję, co ty? Ja trenuję kilka dni.
No, ja miałem, nie, przypomin, ja niektórzy tego nie chcą, przypominam, że miałem ciężką operację, ciężką rehabilitację i czekałem kilka miesięcy na to, aż lekarz mi powie, panie Amadeuszu, może pan z tej ręki napierdalać ludzi. No i tak też się wydarzyło. I aż nie mogłem w to uwierzyć.
Czyli ty dzisiaj nic nie ten... Nie, nie ma wakacyjnej formy.
Nie, no ja mam dobry humor, bo stary, bez ręki, wiesz jak się mówi, że nie wiem, bez czegoś jak bez ręki.
No doskonały widzę.
To w moim przypadku bez ręki jak bez ręki, stary, było przejebane, kurwa, co nie? Serio.
Jakiej ty dzisiaj jesteś w formie, ojej.
No, kurwa, jakiś kogoś ujebał tak przed kamerami najchętniej im powiedział, co kurwa, ale spokojnie, na was wszystkich przyjdzie czas.
Obok nas stoi Marcin Wrzosek, czy to dobry kandydat?
Nie, Marcina akurat lubię i szanuję i no nie sądzę, żeby, żeby był, wiesz, na tyle odważny, żeby stanąć yy, z władcą piekieł twarzą w twarz.
No to był żart.
Dobrze, że tego nie słyszał.
I dobra, co z tym Adrianem Polakiem w końcu? Ty się, bo widzisz, że minąłeś go w klubie.
No to ci mówię, wyślą mi, kurwa, kontrakt, mogę go pierdolnąć.
Ale no to bomba czy Polak?
Obojętne jest mi, stary. Everybody, everybody. No, ko- send me contract, location i that's it.
No dobra, a jak go spotkałeś w klubie, to co się dalej stało?
No nic, no przecież kurde, nie, tam są ochroniarze, ja chodzę regularnie.
Dopiero publicznie obiecałeś mu śmierć.
Śmierć?
No, z pół roku temu.
Nie, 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 śmierć.
No, jak to nie?
Mu nigdy nie życzyłem, miałem na myśli, że, że mu tak dopierdolę w oktagonie, że dętkę zaliczy, no.
A że ty jego. Nie, mówię, że nie dojdzie do waszej walki, bo go kaput.
Bo coś mu się może stać, ale nie śmierć. Nigdy nie życzyłem y, temu śmieciarzowi śmierci, no gdzie?
Tak? Ale jak się widzicie w klubie, to sobie machacie, czy nie?
Yy, nie.
Czyli ta spina cały czas trwa i jest wieczna.
Nie mogę się z nim pobić w klubie, do którego regularnie chodzę, ponieważ wtedy ochroniarze dadzą mi bana na przychodzenie do tego klubu. I co? Przyjdzie weekend, Ferrari będzie chciał się polansować człowieku. Wiesz, a tam mi powiedzą, o pan ma zakaz wjazdu, bo pan tutaj odpierdala, nie? Wiesz, o co chodzi. No to, a jeszcze nie wiadomo, Polak ma szklaną szczękę, bym go pierdolnął, jeszcze by mi zszedł faktycznie i dopiero byłby problem. Ja mogę go bić za pieniądze. Mi ostatnio pewien e, człowiek wysoko postawiony w sportach walki, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, powiedział tak, yy, że nie bijemy się yy, za darmo. Nie możesz się bić za darmo, taką miałem rozmowę.
Kto to był?
Nie mogę ci powiedzieć.
Nie mogę powiedzieć.
Nie mogę ci powiedzieć. Nie mogę ci powiedzieć, no ale naprawdę, naprawdę, teraz ci nie, nie ściemniam, mówię serio. I wiesz, i zobacz, no ja miałem dwie operacje na przykład, bo tu się pobiłem z napastnikami, yy, co mieli sprzęt, tutaj jakiemuś leszczowi przyjebałem, co kozaczył. I co? I dwie, dwie operacje miałem, jedno złamanie tego i faktycznie kupę straciłem zdrowia, formy, pieniędzy. No chuj. Powinienem być, uważam, że dostaję tyle za walki, że powinienem być jak Conor McGregor i Floyd Mayweather, latać sobie tak z tą ochronką, wiesz. Niedługo tak będzie, no tyle płacą, że moje ręce są naprawdę dużo warte.
Oj, prowokujesz dzisiaj publikę na wywiadzie, prowokujesz.
A kurwa, człowieku, chorągiewki mi latają koło chuja i tak do mnie wrócą. Obejrzą konferencję, yy, zwalą sobie konia po mojej walce i wrócą. I powiedzą Ferrari, Bóg, zadymiarz.
A jak nie wrócą? A jak się odwrócili na zawsze, to co?
<clears throat> A to wiesz, to część nigdy nie wróci. Ja uważam, że w ogóle moimi największymi fanami, yy, a nawet psychofanami są moi hejterzy, nie, stary? No, niektórzy mnie nienawidzą. Nie ma na przykład wypowiedzi, czegokolwiek, które niektórzy hejterzy moi nie skomentują. On wszystko prześledził w internecie. Co się dało, to wygrzebał, wyklikał. No to, to, to już jest psychoza, ale no... Kochają mnie. Albo nienawidzą.
Zobaczymy w komentarzach.
Ale wiesz, jak to jest, od miłości do nienawiści jest cienka linia.
To może będziesz się kiedyś zakochany w Adrianie Polaku.
Że ja się zakocham? Wiesz, akurat jestem heteroseksualny. A ty?
No oczywiście. Co to za pytanie w ogóle?
Ja mam wiedzieć, jak proponujesz takie... Yy...
No przecież ty powiedziałeś, że od miłości do nienawiści.
No tak, no ale... Ja nie mam nienawiści do Polaka, ja po prostu nie... nie...
Ale podobno tu są osoby, które... A dobra, zresztą nie będziemy cisnąć. No, dzięki wielkie. Trzymaj się, stary.
Siema.